Czy nauka w ogóle jako taka rozkwita w anarchii, czy w świecie jednak sztywno określonych zasad?
No ona ma takie dwa pędy, czy jakby rozkwita i tu, i tu. Jakby ta nauka, której zawdzięczamy stosunkowo wygodne życie, to, że nie umieramy w wieku lat 20, średnio rzecz biorąc, to jest ta nauka, którą wykonuje się w sposób stopniowy, krok po kroku, tak inkrementalnie, tak w jakichś takich iteracjach, spokojnie, przy pomocy czy za pośrednictwem grantów i cała ta machina akademicka świetnie się tu sprawdza, ale te większe skoki, takie gwałtowne skoki, one są dokonywane często, myślę, że pewnie najczęściej za sprawą osób, które jakiegoś zupełnie innego porządku intelektualnego przychodzą. Są kosmitami mentalnymi, przybyszami poza przestrzeni. I takie mam poczucie. Tak, że tu nie ma, to jest jakby pewna konkurencja między nimi, ale nie ma konfliktu. Musi istnieć jeden nurt i drugi nurt.